I jeszcze pan Sławomir Sadowski, PiS.
Dziękuję bardzo. Jestem jedynym senatorem z Prawa i Sprawiedliwości w województwie warmińsko-mazurskim. Trzech pozostałych jest z Platformy Obywatelskiej. Szanowni Państwo, ja myślę, że w wyborach do Senatu ludzie wybierają człowieka. Przede wszystkim zawsze starałem się ich środkiem, co znaczy, że nie byłem asekuracyjny. Starałem się porozumieć. Tutaj wspólnie z panem Władysławem Mańkutem byliśmy w Sejmiku Warmińsko-Mazurskim i wypadało hasło jeszcze wtedy województwa elbląskiego, bez względu na opcję polityczną, czy to był człowiek z PSL-u, z SLD, z innej formacji politycznej. Zawsze staraliśmy się tutaj do Elbląga ściągać jakieś środki, coś tutaj pozyskiwać. Nie lubię słowa załatwiać. I to jest fakt, to można łatwo sprawdzić. Natomiast, Szanowni Państwo, zgadzam się tutaj z przedmówcami, z każdym, że przede wszystkim bezrobocie w Polsce należy zwalczać, że tutaj w województwie warmińsko-mazurskim 21,5% to są dane oficjalne, ale są gminy, gdzie to bezrobocie to 40%, gdzie należy rzeczywiście obniżać podatki, rozwijać przedsiębiorczość, pozyskiwać miejsca pracy, bo coraz więcej zadań spada na samorządy. Siedząca tutaj pani burmistrz może to poświadczyć. Szanowni Państwo, w Senacie również starałem się tutaj działać na rzecz regionu, pozyskiwać również kolegów z innych opcji, tutaj przede wszystkim z Platformy, mogę podać przykłady dożywiania. Szanowni Państwo, 25% polskich dzieci to dzieci skazane na nędzę, a 10% tylko polskich dzieci może mieć darmowe śniadanie, darmowy posiłek. Ja starałem się podnieść o 2,5% i również część Platformy z marszałkiem Borusewiczem, rektorem Rakoniem, który poszedł do mnie, dobrze mówiłeś, zapoznałem się z raportem Komisji Europejskiej, ale niestety kilka głosów zabrakło. Ustawa żłobkowa ostatnio, prawda, czyli ta opieka nad dziećmi do lat 3, 40 milionów złotych. Co to jest na całą Polskę? To jest nic. Znowu zadanie na samorządy, prawda? Dalej, Fundusz Pracy, szanowni Państwo, o 70% obcięty. 30% mają gminy. Dzwoni do mnie burmistrz tu pobliski Młynar, mówi, on ma tylko pieniądze na zatrudnienie trzech ludzi. Co to znaczy? A więc, szanowni Państwo, ja, korzystając z tego, że mało czasu, powiem jeszcze inne. Bezpieczeństwo publiczne, dofinansowanie policji, że oni nie mają na benzynę, nie mają na podstawowe zadania. Straż pożarna, nadgodziny. To przecież są ludzie, którzy ratują nas w powodzi, w pożarach, a tutaj pożary miały miejsce również w Braniewie, tak byłem, musiałem takie interpelacje składać. To także Straż Graniczna. To wiele, to edukacja. To są dodatkowe godziny dla tych dzieci, to wyrównanie szans między młodzieżą wiejską a miejską. Przede wszystkim między tymi dziećmi, którzy pochodzą z małych ośrodków, a z tych większych. Ci z większych mają większe szanse. Dalej, no lasy państwowe. No, PiS zebrał Ponad milion podpisów za tym, żeby lasy nie były włączane w sferę finansów publicznych. Tu pan Janusz Palikot wspomniał o stosunkach z Rosją. Ja się zgadzam, tylko szanowni Państwo, przekop przez Mierzeję Wiślaną, on by otworzył te możliwości turystyczne, finansowe, ekonomiczne dla tych regionów tutaj nadzalewowych. Niewątpliwie. Ale tak się nie stało, mimo że już kończę, tak?
Bardzo podziękuję.
Już, no to zgodnie z pana zaleceniem kończę. Dziękuję bardzo.
No.